Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na BioFarmaKolin. W ten taki chłodny, wietrzny dzień. Dzisiaj akcja pod tytułem odbieranie prosiaków. Takie stado mamy tutaj odebrane. Ładnie. No. To będzie lepiej widać, tu poświecimy. Świeć. O. Nie wiem dokładnie, ile tutaj jest. Musimy właśnie to wszystko porządnie policzyć. Te prosiaki właśnie są, one mają, no to są takie największe, najstarsze. Coś koło 9-10 tygodni. Zostały odebrane od matek. Dwa knurki tutaj mamy, tu jest jeden. Właśnie te kolczyki ma na odwrót, czyli tymi pinami do góry. I drugi gdzieś tu jest jaśniejszy, też taki podobny. Także te tutaj prosiaki idą teraz, zmieniają miejsce odchowu. Idą już na swoje. I te prosiaki jeszcze przez jakiś czas będziemy oferować właśnie do sprzedaży. Z tych prosiąt będzie też przeprowadzana właśnie selekcja pod kątem zakładania świeżych hodowli świń rasy złotnickiej pstrej, czyli po prostu tam już jeden pan się zgłosił, ma za jakiś czas przyjechać i będzie to wyglądało tak, że po prostu odbierzemy wszystkie lożki ze stada. Zostaną one obejrzane, sklasyfikowane, zaklasyfikowane lub nie. Te zaklasyfikowane będą miały robione tatuaże na uszach i za jakieś tam 4-5 miesięcy, czyli tam powyżej pół roku, już w takiej wadze około 50-60 kg, klient przyjeżdża i takie sobie lożki hodowlane wybiera najładniejsze z tych kwalifikatów, że tak powiem. No, do nich jeszcze wrócimy. One tam sobie jadą tam pod wiatkę i tam teraz będą funkcjonowały. Lochy, że tak powiem, teraz będą wracały do swojej kondycji, gdyż no jak zwykle zresztą, no, ta kondycja im spadła podczas karmienia, schudły. No i teraz muszą z powrotem nabierać sił po prostu, aby za rok znów nam dały takie fajne potomstwo.
Z lochami zostały takie wytypowane przez nas najmniejsze sztuki i najmłodsze sztuki, tak? Jest ich tutaj 32 sztuki, przepraszam. I one sobie tutaj jeszcze pobędą. No mamy, co my dzisiaj mamy? No lipiec mamy. Ale który? 10, 11, 12? Chyba 10 albo 11, coś takiego. Więc na pewno do końca lipca z matkami posiedzą, a czy dalej, no to się jeszcze okaże. To jest taka fajna praktyka, ja to też już robiłem w zeszłym roku i mi to wyszło i podobało mi się, gdyż takie obciążenie, tak, tam z tamtymi to było coś koło blisko 80 prosiąt wszystkiego, więc w momencie, kiedy powiedzmy z tych 80 zostanie tylko 30 na tą samą liczbę macior i one dalej wszystkie będą te maciory doiły, ale jednak obciążenie pokarmowe tych loch będzie zdecydowanie mniejsze i one sobie już od dzisiaj będą łapały kondycję, przybierały na masie, będą miały więcej odpoczynku, mniej prosięta będą je denerwowały, latały za nimi, no mniej stresująca po prostu sytuacja będzie, tak? Także tak to wygląda. I to jest ten taki fajny moment, że można sobie jeszcze podtuczyć te takie, te młodsze, mniejsze sztuki, czy tam jakieś po prostu takie mniejsze z miotów. One sobie zostają i elegancko sobie jeszcze, że tak powiem, formy nadłapią na tym mleku, nie? O, tutaj cały ten ostatni miot najmniejszych jest. No, a oprócz tego jeszcze takie właśnie najmniejsze zostawiliśmy z tamtych starszych, też żeby sobie po prostu chytły więcej tego mleka. Także tutaj już w tym momencie wszyscy mają lżej. Prosiaków jest mniej, nie będzie takiej przepychanki i kociokwiku przy karmieniu. Dla macior będzie dużo mniejsze obciążenie. One już na tym etapie zaczną, no, pokarm będą miały w dalszym ciągu, powiedzmy, że na tym samym poziomie, ale już mniejsze zapotrzebowanie po prostu, bo jednak tych prosiąt będzie mniej, więc może i ten spadnie im ta produkcja tego mleka, dostosuje się po prostu do częstotliwości dojenia przez tą tutaj chmarę, która została, i zaczną łapać po prostu na wadze, czyli już się zaczną regenerować, a te młodsze nie będą po prostu odpychane przez tamte wielkie, starsze prosiaki od cyca, czyli te mniejsze, które były do tej pory odpychane, złapią mleka, złapią kondycję i formę i wagę. Matki już zaczną sobie łapać kondycję i wagę i na tym to właśnie polega. Także tutaj posiedzą A za parę dni pójdą na to pastwisko tutaj na zielonkę. Tylko po prostu wszystko po kolei musimy ogarniać, tak żeby to miało ręce i nogi. Ja wczoraj wróciłem z delegacji tam od znajomych, u których pomagałem tam przy zbiorze trawy nasiennej. No i wróciłem i bierzemy się właśnie do takich rzeczy. To jest teraz jedna z najważniejszych rzeczy do zrobienia, czyli właśnie odseparowanie tych prosiąt, bo to już jest zdecydowanie dość. Kolejna rzecz to jest przestawianie pastwisk dla owiec, a potem co tam jeszcze, to się zobaczy.